Cześć! Zapraszam na nowy film na naszym kanale pełnym najróżniejszych, niesamowitych i zaskakujących ciekawostek. Morderca z Tindera. Tinder to aplikacja randkowa, za pomocą której wiele osób szuka swojej drugiej połówki, przyjaźni lub po prostu mniej lub bardziej dosłownie przelotnej znajomości. Korzysta z niej aktywnie około 80 milionów osób na całym świecie, z czego około 75% to mężczyźni. Aplikacja osiągnęła niebywały sukces, wpływając na otaczającą rzeczywistość znacznie bardziej niż pierwotnie zakładano. Nawiązywanie nowych znajomości nigdy wcześniej nie było tak łatwe. Jednak to, co dla jednych jest szansą na poznanie kogoś nowego, dla innych stało się okazją do realizowania swoich najmroczniejszych fantazji. Tinder to nie tylko historie o idealnie dopasowanych parach, ekscytujących miłosnych przygodach i trwałych związkach, ale też zdrady, niewierność, przybieranie fałszywej tożsamości, wykorzystywanie, oszustwa, a nawet poważniejsze przestępstwa. Według badań prowadzonych przez różne instytucje naukowe, w tym m.in. przez Uniwersytet Stanforda z USA, około 65% użytkowników aplikacji jest w stałych związkach, co nie przeszkadza im zawierać znajomości. Warto jednak pamiętać, że nawiązując nową znajomość, a szczególnie online, zawsze powinniśmy zachować ostrożność. Nigdy nie wiadomo bowiem, jakie dana osoba ma wobec nas zamiary. Niektórzy bowiem faktycznie szukają w serwisie miłości, inni jednak, niczym myśliwi, polują na Tinderze na swoje ofiary. Przestępcy szukają ofiar w aplikacjach randkowych, bo tam zawsze jest szansa, że ktoś wpadnie w ich sieci. Niestety na ten temat badań brak. Są tylko artykuły w prasie, zdjęcia zaginionych i raporty patologów. Zbrodnie, zabójstwa czy gwałty niekiedy właśnie w taki sposób kończą się spotkania, które miały być romantyczną kolacją, spacerem w blasku księżyca czy zwykłym wypadem do kina. 1 grudnia 2018 roku, Nowa Zelandia. 21-letnia Grace Millane to turystka z Wielkiej Brytanii pochodząca z Wickford w hrabstwie Essex. Po raz ostatni widziano ją w Auckland w Nowej Zelandii 1 grudnia 2018 roku. Tydzień później jej ciało znaleziono w walizce w płytkim grobie. W toku śledztwa okazało się, że pomimo pewnych obaw dziewczyna postanowiła dać szansę nowo poznanemu mężczyźnie. Ubrana elegancko, ale swobodnie w czarną sukienkę i białe buty, o godzinie 17:45 spotkała się z mężczyzną o nazwisku Jesse Shane Kempson w kompleksie rozrywkowym.
Przywitała się z nim uściskiem, a następnie wspólnie przeszli do znajdującego się obok miejsca spotkania baru. Tam zamówili przekąski oraz drinki i zaczęli rozmawiać. Przełamali pierwsze lody i chyba oboje mieli nadzieję na kontynuację znajomości, skoro niespełna półtorej godziny później przenieśli się do innego lokalu, tym razem meksykańskiej restauracji. Dziewczyna zamówiła sangrię z miętą, rozmawiało jej się z chłopakiem coraz lepiej. Ośmieleni weszli w kontakt fizyczny. Grace dotykała Jesse'ego, co było jasnym sygnałem, że jest nim zainteresowana. W międzyczasie wysyłała wiadomości tekstowe do swojej przyjaciółki, w których zdradzała podekscytowanie nową znajomością z menadżerem koncernu naftowego i pisała, że jest z nim na randce. W pewnym momencie dziewczyna napisała: od razu nawiązaliśmy nić porozumienia. Grace nie wiedziała jeszcze, że to, czym się zajmuje, to nie jest jedyne kłamstwo Jesse'ego. Zanim ruszymy dalej, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować nasz kanał. Po nieco ponad godzinie, około 20:27, Jesse uregulował wspólny rachunek i ruszyli do kolejnego lokalu. Tym razem oboje zamówili tequilę. Pomiędzy nimi zaczęło naprawdę iskrzyć, a alkohol jeszcze bardziej ich pobudził i podgrzał atmosferę. Wyraźnie mieli na siebie ochotę, dotykali się, zbliżali do siebie, całowali. O 21:20, kiedy Grace wyszła do łazienki, Jesse wziął jej torebkę i zaczął w niej grzebać. Skomentował też zdjęcie Grace na Facebooku, pisząc: pięknie, promieniejesz. O 21:40 para wspólnie udała się do apartamentu Jesse'ego znajdującego się w kompleksie hotelowym. Można stwierdzić, że tak naprawdę od początku znajomość zmierzała właśnie w tym kierunku. W drodze obejmowali się i było widać, że Grace dobrze czuje się w towarzystwie mężczyzny, zupełnie nie spodziewając się, co ją czeka. Po wejściu do hotelu wjechali windą na trzecie piętro i weszli do pokoju 308, który ostatecznie stał się miejscem tragicznej zbrodni. Gdy nazajutrz Jesse zjechał na dół, Grace również mu towarzyszyła. Tyle tylko, że znajdowała się martwa w walizce. Na tym jednak nie kończą się wstrząsające szczegóły tej zbrodni. Mężczyzna bowiem tego samego dnia, kiedy ciało Grace znajdowało się jeszcze w jego pokoju, spotkał się z kolejną dziewczyną poznaną dzięki aplikacji Tinder. Na szczęście dla niej dziewczyna wyczuła coś dziwnego w zachowaniu Jesse'ego i możliwie szybko zakończyła spotkanie i znajomość. Ponoć pytał ją, jak może pozbyć się zwłok.
Początki znajomości. Przed spotkaniem Grace i Jesse wymieniali się wiadomościami za pośrednictwem Tindera. Wbrew temu, co pojawia się często w prasie, mężczyzna wcale nie błagał Grace o randkę, nie był też napastliwy. Chociaż wówczas może dziewczyna by go odrzuciła i do tej pory cieszyłaby się życiem. Los jednak zdecydował inaczej. Upublicznione fragmenty ich korespondencji nie budziły żadnych podejrzeń, ot po prostu rozmowa dwójki ludzi, którzy zaczynają się poznawać. On pisał: Cześć Grace, jak się masz? Pytał też o plany na weekend. Ona odpisała: U mnie dobrze, dzięki, tak właściwie to jutro mam urodziny, ale nie mam planów. W takim razie wszystkiego najlepszego na jutro. A co robisz dziś wieczorem? Jeszcze nie wiem. Może wyskoczymy na drinka? Może. Może tak? Przekonaj mnie. Ta rozmowa trwała jeszcze w podobnym stylu i wyglądała na całkiem zwyczajną, jakich na Tinderze mnóstwo. Mężczyzna zaproponował spotkanie w Sky City, obiecywał postawienie drinków, kusił koktajlami, ale wszystko bez przekroczenia granicy dobrego smaku. Nie nagabywał, nie był natarczywy, ich rozmowa przypominała niewinny flirt. Trudno zatem winić Grace za to, że nie miała żadnych podejrzeń i że zawiodła ją intuicja. Co więcej, zapewne wydawało jej się, iż fakt, że umówiła się z Jessim w miejscu publicznym, sprawiał, że mogła czuć się bezpiecznie. Warto zwrócić uwagę na zjawisko victim blamingu, które pojawiło się w kontekście tej sprawy. Victim blaming to społeczno-psychologiczne zjawisko, w którym jednostki lub grupy próbują poradzić sobie ze złymi rzeczami, które przydarzyły się innym, przypisując winę ofierze traumy lub tragedii. W skrócie to wybielanie przestępcy, a obwinianie ofiary. Oburzające są komentarze części internautów, że kobieta sama zgotowała sobie ten los, że sama prosiła się o kłopoty, idąc do mieszkania lub pokoju hotelowego mężczyzny już na pierwszej randce. Tyle tylko, że wydawałoby się, że Grace zachowała daleko idącą ostrożność. Spotkała się z mężczyzną w miejscu publicznym, spędziła z nim kilka godzin, również w otoczeniu ludzi, a nic nie wzbudziło jej podejrzeń. Co więcej, apartament 28-latka znajdował się w monitorowanym i dobrze strzeżonym kompleksie, zatem kobiecie nawet przez myśl nie przeszło, że ich spotkanie może mieć tak dramatyczny dla niej koniec. Kim była poszukująca miłości Grace? Grace urodziła się 2 grudnia 1996 roku w oddalonym o 50 km od Londynu mieście Wickford, jako najmłodsza z trójki rodzeństwa. Od małego zdradzała talent artystyczny, uwielbiała malować. Po ukończeniu szkoły drugiego stopnia rozpoczęła studia na Uniwersytecie Lincoln. W 2018 roku zdobyła tytuł licencjata w dziedzinie reklamy i marketingu.
Wówczas postanowiła spełnić swoje największe marzenie, czyli odbyć roczną podróż dookoła świata, na którą systematycznie przez ostatni rok oszczędzała pieniądze. Tuż przed wyjazdem Grace zdecydowała się na niezwykle szlachetny gest. Obcięła swoje długie włosy i przekazała je na rzecz fundacji robiącej peruki dla chorych na raka dzieci. Rodzice byli dumni, że wychowali swoją jedyną córkę na tak wrażliwą i troszczącą się o dobro innych osobę. Młoda kobieta rozpoczęła swoją wielką podróż w październiku 2018 roku. Pierwszy przystanek zaplanowała w Peru. Kolejne 6 tygodni spędziła w różnych zakątkach Ameryki Południowej. Rodzina śledziła jej posty, na których wciąż się uśmiechała, a dzięki nim zawsze wiedzieli, gdzie aktualnie przebywa i czy jest bezpieczna. 19 listopada Grace wylądowała w Nowej Zelandii. 11 dni później zameldowała się w hostelu Base Backpackers w Auckland. Po kilku dniach bez kontaktu ze strony Grace jej rodzina zgłosiła zaginięcie. Nowozelandzka policja wszczęła śledztwo, które szybko przekształciło się w sprawę o morderstwo. Ciało Grace zostało odnalezione tydzień później, zakopane w płytkim grobie w lesie niedaleko Auckland. Wyrok dożywocie. Auckland jest miastem bardzo dobrze monitorowanym, zatem policjanci szybko zidentyfikowali mężczyznę, który tragicznego wieczora spotkał się z Grace i ustalili, że Jesse Shane Kempson mieszkał w hotelu City Life. W dniu, w którym spotkał się z dziewczyną, umieścił na swoim profilu w mediach społecznościowych niepokojący post, w którym przepraszał za popełnione błędy, w szczególności arogancję i egoizm. Treść wiadomości wydała się służbom podejrzana. Jesse urodził się i dorastał na południu Nowej Zelandii. Gdy miał 9 lat, jego rodzice się rozwiedli, zaś chłopiec trafił pod opiekę ojca. Z matką utrzymywał sporadyczny kontakt. W szkole Jesse grał w szkolnej lidze softballa i osiągał w tej dziedzinie doskonałe wyniki. Po ukończeniu edukacji pracował dorywczo w różnych miejscach, był m.in. barmanem i robotnikiem budowlanym. Przez jakiś czas mieszkał w Sydney. Kilkakrotnie wszedł też w konflikt z prawem. Został skazany za jazdę pod wpływem alkoholu oraz zakłócanie porządku. W świadomości rodziny i znajomych zapisał się jednak przede wszystkim jako doskonały kłamca, który uciekał się do konfabulowania i manipulacji przy każdej okazji, nawet wtedy, kiedy mógł bez żadnych konsekwencji powiedzieć prawdę. Niestety ta umiejętność przydawała mu się również do uwodzenia kobiet. Po rozpoczęciu śledztwa już 5 grudnia Jesse złożył pierwsze zeznania w sprawie zaginięcia Grace. Mężczyzna wydawał się być otwarty i chętny do pomocy. Przyznał, że 4 dni wcześniej faktycznie spotkał się z Grace w Sky City.
Utrzymywał jednak, że rozstali się około 21:40 i poszli w dwóch różnych kierunkach. Tłumaczył też, że więcej się nie widzieli, bo kiedy następnego dnia chciał do niej napisać, okazało się, że dziewczyna usunęła go z listy par na Tinderze. Bez sprzeciwu przekazał też próbkę DNA do badania. Tyle tylko, że hotelowy monitoring zarejestrował, że Grace razem z Jessim weszła do hotelu. Kolejne nagranie spotęgowało jeszcze wątpliwości służb mundurowych. Otóż 2 grudnia rano mężczyzna udał się do centrum handlowego, gdzie zakupił dużą walizkę oraz środki czyszczące, a następnie odwiedził firmę oferującą auta na wynajem, z której wyjechał czerwoną Toyotą Corollą. Po jakimś czasie wrócił do hotelowego pokoju wyposażony w wypożyczoną maszynę do czyszczenia dywanów, tłumacząc to chęcią usunięcia z jej pomocą plamy z czerwonego wina. O 20:30 załadował dwie duże walizki do wynajętej Toyoty i odjechał w nieznanym kierunku. O 7 rano następnego dnia mężczyzna pojawił się w sklepie z narzędziami i kupił łopatę. 2 godziny później przyjechał na myjnię samochodową, dokładnie wyczyścił auto i zwrócił je do wypożyczalni. 5 grudnia kamery uchwyciły go w różnych częściach miasta, kiedy wrzucał do koszy na śmieci czarne worki. Skonfrontowany z tymi dowodami Jesse zmienił swoją wersję zdarzeń. Przyznał, że faktycznie zaprosił dziewczynę do swojego pokoju, ponieważ oboje chcieli uprawiać seks. Grace rzekomo opowiadała o swojej fascynacji BDSM i poprosiła Jesse'ego, by trochę ją poddusił, ponieważ w ten sposób odczuwała większą przyjemność. Mężczyzna upierał się, że śmierć Millane była wynikiem nieszczęśliwego wypadku. Twierdził, że z Grace odbyli dobrowolny stosunek seksualny z elementami sadomasochistycznymi i to właśnie w jego trakcie przypadkowo udusił dziewczynę. Twierdził, że aż do rana nie zorientował się, że zmarła. Jednak Jesse nie zadzwonił na policję i nie zgłosił śmierci dziewczyny. Zamiast tego sam chciał się pozbyć ciała. Jeszcze tego samego dnia zaczął szukać informacji w internecie, m.in. o stężeniu pośmiertnym i narzędziach potrzebnych do ukrycia zwłok. Dowody zebrane na miejscu zbrodni wykluczyły też opisywany przez Jesse'ego przebieg wydarzeń. Podłoga w pokoju hotelowym była przesiąknięta krwią, a plam nie udało się usunąć nawet profesjonalnym sprzętem. Jednak prawdziwy przełom w sprawie nastąpił wraz z odnalezieniem ciała w dniu 9 grudnia 2018 roku. Zwłoki leżały w gęsto zarośniętym parku Waitakere Ranges, a sekcja ujawniła liczne siniaki na ciele ofiary. Patolog stwierdził, że obrażenia powstały wskutek długiego przyciskania kobiety do ziemi.
Grace była duszona przez 5 do 10 minut, zanim umarła. Trudno tu zatem mówić o przypadkowości. Proces Jesse'ego rozpoczął się 16 stycznia 2019 roku. Mężczyzna nie przyznał się do winy, a w jego trakcie cały czas powtarzał, że śmierć 21-latki była wypadkiem w trakcie uprawiania seksu. Tak szczegółowo na dodatek opisywał zachcianki Grace, że jego linia obrony została ironicznie nazwana Fifty Shades of Defense w nawiązaniu do znanego filmu z akcentem BDSM Fifty Shades of Grey, czyli 50 twarzy Greya. Proces trwał 3 tygodnie. Sąd nie dał wiary wyjaśnieniom mężczyzny. Tylko dwie osoby wiedzą, co się stało w tym pokoju. Jedna z nich nie może nam powiedzieć, a druga nie powiedziała prawdy o tym, co się stało. Tak dla The Guardian skomentował proces prokurator Robin McCubry. 22 listopada 2019 roku ława przysięgłych złożona z 7 kobiet i 5 mężczyzn uznała Jesse'ego Kempsona za winnego. Mężczyzna został skazany na dożywocie, a zgodnie z nowozelandzkim prawem może w przyszłości odzyskać wolność, jednak musi spędzić w więzieniu minimum 17 lat. Sędzia Simon Moore orzekł, że morderstwo Brytyjki nie było zaplanowane. Stwierdził jednak, że sprawca zachował się w wyjątkowo zdeprawowany sposób. Odniósł się m.in. do robienia ciału ofiary intymnych zdjęć, oglądania filmów dla dorosłych zaraz po śmierci 21-latki oraz umieszczenia jej zwłok w walizce. Zrozpaczona matka Grace, Gillian Millane, w trakcie procesu zwróciła się wprost do mordercy. Wyznała, że nie jest w stanie pogodzić się ze świadomością, że już nigdy nie pocałuje swojej córki na pożegnanie. Grace była nie tylko moją córką, była moją przyjaciółką, moją najlepszą przyjaciółką. Jestem absolutnie zrozpaczona, że zabrałeś przyszłość mojej córki i obrabowałeś nas z tylu wspomnień, które zamierzaliśmy stworzyć. Cytowało Gillian Millane Daily Star. Niedługo po zakończeniu procesu wyszło na jaw, że 21-letnia turystka nie była pierwszą ofiarą Kempsona. 8 miesięcy wcześniej umówił się za pośrednictwem Tindera z inną turystką. Scenariusz był podobny. Po krótkiej randce zaprosił ją do motelowego pokoju, tyle tylko, że kiedy zaproponował seks, kobieta odmówiła, a wówczas rzucił ją na łóżko i zgwałcił. Być może to właśnie wówczas nabrał ochoty na więcej. Po wysłuchaniu tej historii zapamiętajcie to, że choć wszystko jest dla ludzi, również aplikacje randkowe, to jednak do nowych znajomości, zwłaszcza zawieranych online, trzeba podchodzić z dużą dozą ostrożności. Po drugiej stronie może być bowiem każdy, nawet taki Jesse czy inny Hannibal Lecter.
Piszcie w komentarzach, może sami byliście kiedyś na randce z jakiejś aplikacji randkowej, która była na tyle dziwna, że natychmiast chcieliście zakończyć znajomość lub podczas której czuliście zimne dreszcze biegnące po plecach. Nie zapomnijcie też zasubskrybować naszego kanału, żebyśmy mogli tworzyć dla Was więcej takich materiałów.